Witajcie, kochani! Jak się dzisiaj macie? Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Jesteście zdrowi, wypoczęci, uśmiechnięci i gotowi do naszego kolejnego spotkania. Posłuchajcie. Znalazłam dzisiaj pewien wierszyk. Chcielibyście go usłyszeć? Ja tak samo jeszcze go nie czytałam, więc odczytamy go razem. Zgadzacie się? To teraz słuchajcie. Musicie usiąść wygodnie, otworzyć uszy, cyk, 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 zamknąć buzię i uważnie słuchać. Chciałabym, abyście odpowiedzieli mi na pytanie, kim jest bohater naszego wierszyka? O kim będzie mowa? Uwaga, słuchamy. Michał Jankowiak, Woda. Mała chmurka zapłakała, kropelkami świat zalała, zasiliła rzeki w wodę, ożywiła nam przyrodę. Dzięki wodzie wszystko żyje. Każdy ją na świecie pije. Mały kwiatek, wielkie drzewo, które pnie się aż pod niebo. Wodę piją także dzieci, taką, co ze źródła leci. Bo by rosnąć, aby żyć, trzeba czystą wodę pić. Podobał Wam się dzisiejszy wierszyk? Powiedzcie mi, o czym była mowa w tym wierszyku i kto jest jego bohaterem? Kto jest bohaterem? O kim było w wierszyku? Już wiemy. Bohaterem dzisiejszego wiersza jest woda. To jasne. Posłuchajcie, mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Zaprosiłam dzisiaj do nas gościa. Tak, przyjdzie do nas pewien gość, który troszeczkę Wam opowie o tej wodzie. Chcecie coś usłyszeć i go zobaczyć? No, siadamy wygodnie. Uwaga, zaprośmy go. Zapraszamy, zapraszamy!
Serwus, dzieciaki! Jestem Kropelka, ale wy chyba dobrze wiecie, kim jestem. W dodatku teraz jestem bardzo malutka. Słuchajcie, mam dla was pewne zadanie. Powiedzcie mi, co wam się ze mną kojarzy? Gdzie według was możecie mnie znaleźć? Słuchamy.
W morzu.
W morzu, oczywiście, że w morzu. Macie rację. Gdzie jeszcze?
Kałuży.
W kałuży, doskonale. Co jeszcze?
W jeziorze.
W jeziorze. Ależ naturalnie. Gdzieś jeszcze?
Woda się nie kończy.
Woda się nie kończy. Doskonała odpowiedź.
W butelce.
W butelce, dokładnie. Możecie mnie mieć nawet w domu.
W chmurach.
W chmurach, doskonale. Gdzieś jeszcze?
W rzece.
W rzece, bardzo dobrze. Gdzie jeszcze?
W oceanie.
W oceanie. To może ostatnia odpowiedź. Gdzie jeszcze możecie mnie znaleźć?
W kranie.
W kranie, naturalnie. Jestem w waszych domach. Bardzo dobrze. Jak wiecie, uwielbiam podróżować po całym świecie. Byłam już w rzece Wiśle, w waszym Morzu Bałtyckim. I byłam chyba w waszej kałuży przed przedszkolem. Jednak nie zawsze mogę podróżować po całym świecie i zwiedzać, ponieważ dużo ludzi mnie marnuje. Wylewa, nie dokręca kranu, zużywa w nadmiarze i brudzi jakimiś dziwnymi substancjami. Robię się wtedy bardzo smutna i zmęczona. A wy lubicie być smutni? Chyba nie. Ja też, dlatego możecie mi pomóc. Nie wylewajcie mnie niepotrzebnie. Zakręcajcie wodę w kranie. Możecie brać prysznic, zamiast nalewać pełną wannę. I nie wlewajcie do mnie jakichś dziwnych substancji. Wtedy na pewno wszystkie kropelki będą bardzo szczęśliwe. A słuchajcie, tak właściwie wiecie, jak ja powstaję? Podpowiem wam, że przychodzę na ziemię z deszczem. Z deszczem, z deszczem. A skąd pada deszcz? Wiecie już? Tak, macie rację, z chmur, to jasne. Dlatego mam dla was doświadczenie. Chciałabym, abyście zobaczyli, jak powstaje chmura.
Musicie przygotować czajnik z wrzącą wodą, kubek szklany, kostki lodu i talerzyk. Do szklanego kubka wlewamy wrzącą wodę. Poproście, aby rodzice Wam pomogli, bo to jest bardzo niebezpieczne. Następnie razem z nimi nałóżcie na talerzyk kostki lodu. I ten talerz połóżcie na kubeczku. Pamiętajcie, by wykonywać to doświadczenie w ciemności. I odpowiedzcie sobie na pytanie, jak powstaje chmura. Ja wam teraz tego nie mogę powiedzieć, bo zepsuję wam niespodziankę, ale na pewno szybko się zorientujecie. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, jak się mną zajmować i opiekować. Pamiętajcie, nie marnujcie mnie. Dziękuję wam bardzo, że mogłam dzisiaj was odwiedzić.
Do zobaczenia!